Czy widzieliście, że 11. edycję programu Must Be The Music, Tylko Muzyka wygrała Olga Garstka? Po więcej ciekawostek znajdziecie na kanale Kęcki Muzyk. Zachęcam wszystkich nowo przybyłych widzów, którzy jeszcze nie subują mojego kanału, polecam wam to zrobić. Zasubskrybujcie drugi kanał Kęcki Muzyk, odpalcie dzwoneczka jako powiadomienie oraz łapki w górę i pozytywny komentarz. Będzie mi bardzo miło. I również zapraszam na pierwszy mój główny kanał Marcin Joneczko. Subskrybujcie, odpalcie dzwoneczka jako powiadomienie i pozytywny komentarz, łapki w górę, a nie przegapicie kolejnych moich występów. Gorąco Was polecam się i zapraszam na kolejne ciekawostki muzyczne na drugim kanale Kęcki Muzyk. Do zobaczenia!